Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Fallout. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie kontynuować naszą rozrywkę. Jesteśmy przed siedzibą Far Go Traders, tak? To jest oczywiście nawiązanie do twórcy Fallouta, Braiana Fargo. To szyld. Jest to szyld wszędobylskich handlowców. Mhm. A ja dalej, kurde, mam jakieś dziwne wrażenie, że... A właśnie, bo tu był, tu było, bo tu jeszcze było coś takiego tego. W sensie, tu były te drzwi. Dobrze, tutaj też są drzwi, więc spokojnie. Okej, chodźmy jeszcze tutaj do tej pani. Widzę w bibliotece, chyba cię wcześniej tu nie widziałam. Jaka wiedza cię interesuje? Szukam hydroprocesora. W trakcie swoich studiów natknęłam się na kilka wzmianek o czymś takim. Posiadam nawet holodysk, który zawiera pewną ilość informacji mogących się okazać przydatnymi. Dasz mi go? W obecnych czasach trudno zdobyć informacje. Będę ci musiała policzyć za niego 750 kapsli chabowskich. Strasznie zużyty ten holodysk. Dam ci za niego 500. Masz rację, w tym wypadku mogę ci się zgodzić na 500 kapsli. Pani Stapleton bierze pieniądze. Nie jestem pewien, ale chyba pani Stapleton to też nie jest nawiązanie do czegoś. Tak jak już mówiłam, musisz użyć tego przedmiotu, a potem dostęp do informacji uzyskasz dzięki Pip-Boyowi. Pani Stapleton wręcza ci dysk. Tak, nasz pierwszy holodysk w grze. Tutaj właśnie, jeżeli to jest nasz pierwszy holodysk w grze, to tam dostajemy właśnie informację, jak go używać. Używa go się w ten sposób. Zyskujesz 100 punktów doświadczenia. Pip-Boy wyświetla wczytywanie danych z taśmy. Zyskujesz 100 punktów doświadczenia. A propos doświadczenia, jak stoimy z doświadczeniem? Jeszcze 600 punktów i będziemy mieli szósty poziom, a to oznacza jedno, będziemy mieli w końcu perka. Dobrze, ale przeczytajmy, co tak naprawdę czy ten holodysk zawierał. To chyba było w archiwum. Albo w statusie. Dane, o właśnie. Przewodnik po kryptach.
Przewodnik po kryptach wersja 34 129. Przewodnik po kryptach Zachód, no, wydanie C. Witamy w najnowszej edycji przewodnika po kryptach zachodnich Stanów Zjednoczonych. Mamy nadzieję, że Ci się on spodoba i prosimy, abyś pamiętał że krypty nie są tylko dla zamożnych, lecz dla każdego. Krypta 12. Pod nową rozrastającą się metropolią Bakersfield chyba, leży technologicznie wspaniałość krypty 12, budowana z myślą o wszelkich wygodach potencjalnych mieszkańców. Krypta 12 otrzymała nagrodę hermetycznego kombinezonu za przykładną gotowość. Ukryta głęboko pod ziemią zapewni swoim mieszkańcom niedościgłą ochronę. Podobnie jak wszystkie inne krypty, krypta 12 została wyposażona w najnowszą odmianę schronowego systemu uzdatnienia wody. Ów system zdalny nawet do przetwarzania nieczystości znajdujących się w kanałach ściekowych Bakersfield. Jest w stanie dostarczyć codziennie ponad 60 tysięcy litrów krystalicznie czystej, odświeżanej wody pitnej. Krypta 13, położona w malowniczej górskiej okolicy na północny zachód od krypty 12, krypta 13 oferuje swoim lokatorom nieograniczone dostawy czystej wody. Plotki, że wody gruntowe na tym obszarze mogą łatwo ulec skażeniu w razie wybuchu wojny nuklearnej, zostały ocenione przez Departament Wody i Energii jako zupełnie bezpodstawne. Na wypadek zanieczyszczenia tychże wód, jakakolwiek nieskończenie ma prawdopodobny, krypta 13 została wyposażona w zaaprobowany przez rządowych ekspertów schronowy system uzdatniania wody SSUW. Według szacunków może on pracować bez znaczącego spadku wydajności przez ponad 250 tysięcy godzin, zatem nie ma się czego obawiać. 250 tysięcy godzin to jest, moi drodzy, już wam mówię, 250 tysięcy godzin. Raz, dwa, trzy, podzielić na 24.
To jest kurde, nie widzę. To jest chyba 104 albo... Nie. 10 416 dni, 417 powiedzmy. A podzielić to na 360? Inaczej. 10 417 podzielić na 360 to się równa... Co? 10 417 podzielić na 360 to się równa... No. To się równa, moi drodzy, jeżeli to jest przecinek, O proszę, nawet wygaszacz ekranu ma, kurde, Pip-Boy. <laughs> Już wam mówię. To jest 28 lat. 28 lat, no 29 lat. Czyli trochę więcej niż ustawa przewiduje. Krypta 15. Budowa tejże krypty leżącej na wschód od krypty 13 przebiegała niezwykle gładko. Wiele pracy poświęcono umocnieniu ścian na jej trzecim poziomie.
By zapewnić wszystkim potencjalnym mieszkańcom większe poczucie bezpieczeństwa. Wynikające ze świadomości, że nawet w przypadku poważnego trzęsienia ziemi komputery sterujące będą nadal funkcjonować, wycieczki po tej nowej krypcie pozostawiły wiele jej potencjalnych lokatorów pod wrażeniem usprawnień poczynionych w tym już i tak imponującym obiekcie. Tak, moi drodzy, tutaj otrzymujemy jakby parę informacji odnośnie właśnie krypt i tych, że których mamy, których są potencjalne hydroprocesory i została wymieniona krypta 12 w mieście Bakersfield. Ciekawe, czy możemy z nią pogadać na ten temat. Jakim książkami dysponujesz? A, właśnie. Nie możemy, ale możemy zobaczyć książki. O, fajne, fajne książki, nie? Spoko. Ale też mamy, ma co? Wielka Księga Nauki, to jest fajne. Mod Elektronik. Z tego co pamiętam, to... Kosztuje taka książka? O, sporo. Sporo. Nie pamiętam dokładnie, ale mod Elektronik chyba zwiększa nam na naukę, a Wielka Księga Nauki naprawę, albo na odwrót. Ja myślę, że trochę warto tych książek sobie nakupić. Nawet jestem zdolny zapłacić kapslami w tym momencie. Chociaż 2900, 2300, 2800. Okej, 144 jestem w stanie dopłacić z mojego tego funduszu. 144. Mhm. To jest ważne. Dzięki. Ponieważ teraz tak, postać. Na pewno nauka, naprawa, nie? 18, 31. Teraz pytanie. Co zwiększało naukę, co zwiększało naprawę? Czy mod elektronik?
Nauki ścisłe zwiększa Wielka Księga Nauki. Dobra, no to trochę się poduczmy. Nigdy nie jest za późno na edukację. 38% nauk ścisłych. I teraz tak, jeżeli Dean's Electronics, czyli tam to się po angielsku nazywało Dean's Electronics, ale to się nazywało Mod Electronic po polsku. Zwiększy nam tutaj naprawę, tak. Mod Electronics zwiększał nam naprawę. To się nam naprawa przyda. Naprawa się nam bardzo przyda. Nie to, nie to, nie to, nie Tajko, tylko nasza dzielna pani bibliotekarka. Aha. Dobra, jeszcze kupimy sobie takie książki. Bardzo przydatne. Okej. Gdzieś tu ja miałem... Kurna... Aha, sprzedałem. No spoko. No dobra, 370. No dobra. 370, więc ja myślę, że mogę spokojnie to zapłacić. Ile te noże będą? 800. Dobra, to w takim razie no 5 370. Tą iguaną 324 i normalnymi nożami. No, trochę za dużo. 441? No. 404. Okej. 364. Aha, czyli taki jeden nóż to 40 tych kosztuje. Okej, no to dobra, no to w takim razie dołożymy jej gorzały.
I ciach. Mhm. Dobrze, moi drodzy, ja myślę, że tutaj zakończę odcinek, zwłaszcza że on chyba trwa wystarczająco już długo. Chociaż nie, bo ja tutaj jeszcze miałem przecież ten do tych wszędobylskich handlowców pójść. Tu jest tak, tu są pożyczki, tu jest sklep wielobranżowy, tu są spluwy, tu jest posterunek policji. Aha. Generalnie szeryf, nie? Tutejszy. Dobra. Jeszcze można pójść na starówkę oczywiście. Ja na starówkę pójdę, ale to trochę później. Dobra. Zrobimy w ten sposób. Wezmę zadanie od wszędobylskich handlowców. To przewodnik karawany wszędobylskich handlowców. To jest Rutger. Witam wszędobylskich handlowców. Czy mogę pomóc? Przewozicie wodę? No cóż, możemy przewozić wodę, ale to cię będzie kosztowało ile potrzebujesz i dokąd. Potrzebuję tyle, żeby zaopatrzyć kryptę, to na północ stąd, za złomowym w górach. Całą kryptę? Pogięło cię? Nie mam dostępu do takich ilości wody, nie wspominając o tym, że jakoś mi się nie uśmiecha wycieczka w góry. Dość już mamy zaginiony karawan. Nie? A jest ktoś, kto da radę? O, przepraszam, jesteś stąd. Kupcy wodni mają w ręku całą wodę, jaka tylko w tym mieście nawet, no, jaka tylko jest w tym mieście. Nawet bym nie marnował czasu na negocjacje z nimi. To 100 dostępów. Dobra, dzięki. Mhm. Okej, jeszcze z nim pogadamy. Witam ponownie, co mogę dla ciebie? Potrzebujesz czegoś? Ja w sprawie ogłoszenia o pracę. Szukasz pracy, co? Wyglądasz w sam raz. Pogadaj z Butchem, jest w biurze za moimi plecami. No my będziemy mieli kolejną gadającą głowę.
What do you want?
Muszę zadać ci kilka pytań.
Time is money, chit-chat is not money. You hear about the job or what?
Tak, jestem za robotą.
Hot damn, someone with guts. Done and done. Go talk with my second, Rutger, and get the details.
Czekaj, mam najpierw parę pytań o tej robocie.
Don't spoil it. Make 'em quick.
Ile dostanę?
Rutger will handle that. He does all the trivial stuff for the Fargo traders. Now get on out, because I got work to do.
Jeszcze jedno pytanie, okej?
Just one.
Jak dokładnie głupi jesteś, nie, nie będziemy go... Co to dokładnie za fucha?
Well, some caravans have been disappearing on us lately. Damn if anyone can figure out what happened to them.
Co mam zatem zrobić?
Simple. Find out who's doing it and tell me. Or take them out. Makes no damn difference to me. Just get that job done.
Jakieś wskazówki, kto to może robić?
Well, there's, <clears throat> something, but I never listened to those rumors.
Za to ja tak, o co chodzi?
You really want to hear it, huh? Well, some say it's the Deathclaw. But I don't know nothing about that.
Brzmisz, jakbyś był wystraszony.
Listen, you, I ain't scared. I'm cautious. You'd be stupid not to be with the Deathclaw. Look, go talk to Beth. She'll tell you more.
Potrzebuję nieco więcej informacji.
Make it quick.
Powiedz o sobie? Może nie, ale nie, dobra. Się pewnie wkurzę, jak zadałem mu to pytanie, więc dobra, dzięki, starczy. Dobra, trzeba zagadać z Rutgerem w takim razie. Rutger. Potem ze mną gadasz. Mówiłem już, że w sprawie pracy musisz porozmawiać z Butchem. Jak mu się spodobasz, to powie ci co i jak. Okej, dobra. Mówił coś do Beth, że Beth mu ten ma informacje, więc dobra. Aha, będziesz tu zawsze miłym gościem w godzinach roboczych, oczywiście. Dobrze, moi kochani, to ja myślę, że tutaj zakończę odcinek. Ja byłem Julius Vandelf, to było Fallout i następnego odcinka. Na razie, cześć.